I do piosenkę dzisiaj dedykowaliśmy specjalnie od Adama dla ekipy PCDN z Wilanowa. Jeszcze raz pozdrawiamy gorąco.
Polsko ma takiego jak Wojtek,
Proszę Państwa, właśnie czekamy z chlebem i solą na Wojtka Olszańskiego. On już jest i czekamy na jego wejście. Zaraz go tutaj przyprowadzimy.
Świat, by Słowianie żyli
My Słowianie!
Takiego jak Wojtek,
Wchodzimy! Etap! Godzina W nadchodzi.
Lub artystę dla naszego wodza, napijmy się
Kamratki już tańczą, tak jest. Patriotyzm bez nadęcia, z uśmiechem na twarzy. Bo my wygramy, my wygramy i nikt więcej, prawda?
No tak.
A słońce nam dopomaga.
No.
Tutaj jest, proszę Państwa, sam artysta, rzeźbiarz Bartłomiej Kurzeja, który wyrzeźbił Państwu tą oto rzeźbę Romana Dmowskiego, za co dziękujemy. Żyj nam 200 milion lat, żebyś robił nam, robił i pracował, bo robisz to dobrze.
Tak.
Dobrze.
Dobra, dobra.
No, już Wojtek jest wśród nas i fetujmy, fetujmy.
No to trzeba iść do... Fetujemy.
Gdańsk, Gdańsk, Macha Gdańsk. Tu Front Narodowy, Nowy Targ, tak widziałem twoje zdjęcia z tatą, bardzo fajnie, pozdrów ojca.
Nowy Targ też. No.
Ekstra, ekstra. Struktury
A Stanisław Szukalski.
prawicowe jak najbardziej. Idziemy to do Wojtka, coś tu widzę, jakieś akcje z policaj.
Idziemy i nagrywamy.
Proszę, proszę, jako Panie Jarosławie, ja mam Wojtek. Proszę, nie jesteśmy wrogami, naprawdę.
Nie, no ja zaraz jeszcze raz dokonam.
To czekamy na pana. Proszę pana, ja jestem instruktorem jazdy konnej, koń jest kawaleryjski, to nie jest koń.
Przekażę, nie marnujmy czasu.
I koń będzie dwa, miało być 8, zrezygnowałem. Proszę uprzejmie, panie Jarosławie, w pana rękach uroda tej...
Pismo do ZDM-u, to pani może chciała kompletą, na co
Działamy, działamy.
Panie Jarosławie, wierzymy panu.
Ktoś robi problemy, jak zwykle, biurokracja jakaś tam.
Ale pan tak. Na przykład, że jest zgoda na przejazd samochodów, to nie jest przejazd, gdzie jest przejazd
Więc wiecie,
Nie ma czegoś takiego.
w ogóle nie ma przejazdu na nic.
Nie, bo to jest atak z ostatniej chwili, wie pan.
robią nam pod górkę. My tu uśmiechnięci, na luzie. A i tutaj coś pod górkę nam robią. Ale cóż, w takim kraju żyjemy i dlatego się zbieramy, żeby go zmienić. Bo jest to, co jest. Sami widzicie.
Kompleksowo, tak? No dobra, walczmy, zobaczmy, co trzeba zrobić. Jest, mi powiedziała natomiast pani, że decyzję podejmuje w ostateczności, to jest taki specjalny organ na weekendy decyzyjny, czyli Zarząd Organizacji Ruchu. Coś takiego, organizacja ruchu.
Telefon
Nie, ale ona powiedziała, że oni będą na bieżąco w kontakcie z policją i że oni podejmują decyzję.
Do tego, czy wydała zgodę na to, co może wjeździć po drodze, bo to nie są od bezpieczeństwa ruchu drogowego, tak?
No to ja jestem za, ja mogę powiedzieć wszystkie tylko do papieru, dwa konie to nie osiem.
Ale to trzeba ułożyć z policją do tego.
No to czyli tak, to pan łaska.
Jeżeli policja was nie dopuści, to my
No to teraz policja, no czekamy na pana Jarosława.
Policja ma kogoś nie dopuścić. Jakieś dziwne słowa padają, typu nie dopuścić.
Nie jest legalne, żadnych znaków nie ma konkurencyjnych, jest pełna kontrola. O, jest Marcin Listowski, czołem!
Dziś na wionie można powiedzieć.
No, wejdę, a wy rozmawiajcie z policją, jak
Czyli do pana Łaski idziemy, do pana Kudły, do pana Kudły.
Tak?
Ten dowódca, do dowódcy. Dziękuję bardzo.
Idziemy do dowódcy.
Wszystko dla dzieci. Jest kwestia taka, że pan ma kontakt z zarządem organizacji ruchu. To oni podejmują decyzję.
Pan ma kontakt z zarządem organizacji.
Nie, to oni tak.
Ale teraz...
Ale proszę pana, no nie rozmawiam, ja
Nie,
Tak, tak.
wkurza mnie to naprawdę, staniecie tu jak sępy nade mną i ten. Ja panu mówię, kto mi Eugeniusz.
167
Panowie z Urzędu Miasta powiedzieli mi, że kontaktowali się z ZDM.
tak.
Informacja jest taka, jak wam przekazali. Ja do nich nie mam nic, ani do ZDM-u, ani do miasta. Oni przyjeżdżają, bo rejestrują, muszą być na zgromadzeniu. I oni się kontaktują z ZDM, bo to jest jakby jakiś tam kawałek, to jakiś wydział czy coś tam w Urzędzie Miasta. Ja nie mam nic do tego. Zmieniał.
To jest wiadomo, jest Wydział Organizacji Ruchu, który podejmuje wszystko na bieżąco. Z nim pan może dzwonić telefon.
Ja nie dostałem od nich żadnej informacji, nie ma w sprawie. Panowie, no właśnie.
My też. My wszystkie prawa mamy. Nagle się okazuje w dniu, że nie możemy konno wjechać, a mieliśmy 8 koni zgłoszonych i nikt nie protestował. Mamy 2 konie i nagle jest problem, tak.
Jest blokada.
No ja to naprawdę rozumiem.
Ja wiem, gadamy sobie, bo teraz gramy w ping-ponga wszyscy, nie? Teraz sobie odbijamy.
Wie pan, że wjechał pan, wiem, że pan z Arkiem ode mnie rozmawiał, że tam dwie stówy pan dostał za tego konia.
Tak jest, dostałem, tak, tak.
Słyszałem o tym i okej.
Ale wie pan, jak to było? Ja jestem kawalerzystą, myśmy tu mieli dziesiątki imprez w Warszawie. Nigdy nie było problemu. Wjeżdżaliśmy z sekcją, dwoma sekcjami na plac zamkowy, przed grób Nieznanego Żołnierza. No był problem, że jak się konie zostały, trzeba było wyczyścić. Nigdy nie było problemu. Nagle jak się zrobiła sprawa polityczna, to nagle jest problem. Tak? Oczywiście my się podporządkujemy, ale musimy do końca podciągnąć, żeby nie było, że odpuszczamy.
Słuchajcie, przywitamy się, bo to naprawdę nic, sensacji nie będzie żadnej.
Nie, spokojnie,
Zróbmy tak, panie Eugeniuszu. Na dzisiaj to tak jak pan Wojtek mówi, wydaje mi się, że nie ma co się z nimi przepychać i to tak. Zróbmy tak, przy następnym zgromadzeniu ma pan do mnie numer telefonu, niech pan do mnie zadzwoni, jak pan zarejestruje zgromadzenie i będzie chciał, żeby pan Wojtek jechał konno, ja się będę osobiście kontaktował, będę ten temat pilotował i będę się do was odzywał, tak jak się odezwałem wczoraj przed czasem.
Dobra. Świetnie. Słuchaj, o, panowie, my jesteśmy sojusznicy, nie walczymy ze sobą, podporządkujemy się tej decyzji. Dla mnie ważniejsza jest impreza niż moja jazda konna.
Jedno jest pewne, ta decyzja nie jest tak naprawdę śmierć.
Tak. Będziemy składać zażalenie po prostu.
Będziemy składać zażalenie do pana, ale będziemy się zastanawiali.
No to macie takie prawo, to takie
O, jeszcze zobaczymy, może rozmawiają panowie, tak.
Może coś odpuszczą. Dobra, idziemy dalej z nimi.
Dobra, już ja naprawdę, dla mnie to nie ma żadnego
Panie dowódco, wszystko w porządku.
No, jakiś dziwny problem się stworzył.
Coś panowie, no wiesz, dwa konie to nie jeden.
Nie wiadomo skąd.
No, możemy się zgodzić na jakiś mandat na zasadzie, że to nie było zgłoszone, to może... Panowie, a jakiś mandat?
Masz coś do pisania? Świetnie, panowie. Na stówie pisz.
22 443 03 07. I to jest dyżurny ZDM-u, który ma dyżur dzisiaj i on tam pokieruje dalej.
O, świetnie, panie Jarku, dzięki. Dobra, dziękujemy.
Idziemy z wami.
Panowie.
Dobra, idziemy z wami.
Dzwoń, dzwoń, dzwoń.
Dzięki, panowie.
Dzwoń.
Nie jest tak prosto, nie? Nie jest.
Gienek, będziesz dzwonił?
Muszą się przyczepić, nie?
Czekaj, dziewczyno, czekaj. To muszę do Gienka, tak. Muszę do Gienka iść.
Dobra.
Nie ma lekko chleb po 8. Blokują, blokują. Tak, a ja. Blokują. Wszystko gotowe i nagle jakieś niedopowiedzenie się okazuje, nie? Dziwna sprawa. Tak to w Polsce coś załatwić. Wojtek powitany, ale Wojtek zabiegany, bo musi wyjaśniać swoje konie.
Własne oczy i na własne uszy nie słyszę.
Tu barek, jedzenie cały czas.
O, jest.
Jest, jest.
Witam cię znowu.
Witam, witam. Co się dzieje?
No i cóż, słuchajcie, czekamy na ludzi z Siedlec. Jadą ludzie.
Tak.
Mam dla nich flagi, mam wszystko, aby przyjechali.
Tak jest.
Czołem Wielkiej Polski!
Siedlce. Czołem Wielkiej Polsce, tak.
I Siedlce nie spać, nie spać, wstawać, kurwa, z tego Piłsudskiego, z Pułaskiego, wstawać, jechać.
Nie spać, budzić się. Tak. Chodźcie, chodźcie.
Pociągi chodzą całą dobę, co godzinę.
Tak jest, tak jest.
8 koni, ale mamy tylko dwa.
Wstyd.
Tak jest,
Naprawdę.
Jest problem z zanieczyszczeniem, to my mamy ekipę sprzątającą, która posprząta wszystkie końskie jabłka.
tak.
Doktor Czarniacki za to już odpowiada. Jest problem, bo tu są nasi państwa pracownicy z Biura Bezpieczeństwa i Zarządzania Kryzysowego i mówią, że musimy się zgłosić jakoś, nie wiem, czy legitymować, czy mandat mogę dostać, no w każdym razie jak to zrobić, żebyście państwo wyrazili zgodę, żeby te konie mogły z tym marszem przejść. My gwarantujemy pełne bezpieczeństwo. Koni jest tylko dwa, uwaga, to nie jest 8, tylko dwa konie. I jest człowiek, który jest mistrzem sztuki jeździeckiej. Ja gwarantuję pełną asenizację i czystość. Czy wyrazicie zgodę na to, żeby one przeszły z nami tym marszem?
No to pan potrzebuje zgodę od kogo?
No, wy jesteście organizacja ruchu, tak?
To jest zarząd dróg miejskich, no nie wiem.
No pan jest z zarządu dróg miejskich. Dał nam telefon pan z Biura Bezpieczeństwa i Zarządzania Kryzysowego, który chyba przed chwilą z panem rozmawiał. Możemy tymi końmi przejść? Proszę o wyrażenie zgody.
To jakby nie jest ze winy mojej tutaj.
Aha. A możemy to może rozwiązać na zasadzie mandatu, no bo wie pan, jest kwestia taka, że tak, no my jesteśmy trzeźwi, uczciwi, jest nas kilku, nastu, patriotyczna manifestacja, no konie to zaraz to jest bardzo drogi element, no wie pan, no my jesteśmy patriotami, historyczne przejście.
Patriotyczna manifestacja. Kawaleryzm. Historyczne przejście.
Może niech nam policja po prostu napisze mandat na zasadzie, no może nie dopełniliśmy jakiejś formalności, może to trzeba jakoś zgłaszać, może nie wiem, rozmiary konia trzeba podać, wie pan, ja nie wiem, jaki to jest koń, koń jest koń, nie? To może na tej zasadzie byśmy to rozwiązali.
Numer buta. Numer podkowy.
Halo? Halo?
Uciekł. Ciekawa sytuacja, ciekawa.
Zarząd Dróg Miejskich.
Halo, dzień dobry, z tej strony Sendecki, ja jestem organizatorem zgromadzenia i przemarszu z placu na Rozdrożu na plac.
Tak, bo pan się ze mną połączył wcześniej, no to coś urwało.
Rozmawiali. No coś urwało. To jak to zrobić, wie pan, bo my jesteśmy w kłopocie, bo mamy konie, zapłaciliśmy za te konie, bardzo zdrowe konie, no. Jest instruktor jazdy, który no po prostu te konie przeprowadzi bezpiecznie. Jest ekipa doktora Marka Czarniackiego, która posprząta każde końskie nieczystości, końskie jabłka i tak dalej. No i pytanie, czy wyrazicie zgodę po prostu na tak extenso, jak to się mówi. Da radę?
Ja nie jestem władny wydawać takie zgody, nie wiem do kogo pan dzwoni.
A jak to można zrobić? Bo pan, to może zróbmy tak, my się zgłosimy, jesteśmy wylegitymowani,
My jesteśmy zarządem drogowy, nie zajmujemy się takimi rzeczami, no jak wydawanie zgód. Zajmujemy drogami, a nie wydawaniem.
Ale ktoś wydał niezgodę.
ale kto wydał niezgodę? Może to w jakiś sposób można rozwiązać na tej zasadzie, że my po prostu przejdziemy.
Ja nie wiem.
Jeżeli ktoś będzie uważał, że my jakichś przepisów nie dopilnowaliśmy, to ja dostanę mandat i tyle.
Nie wiem, to niech pan może na policję zadzwoni o zgodę.
Ale policja mówi, że zrobi wszystko, na co wy powiecie. Jeżeli powiecie, że nie ma sprawy, możemy dostać mandat 200 czy 300, to my idziemy i tyle. No. Bo właśnie jest tutaj pan Łukasz Kudła, jest szef policji, który mówi, że on jest niewładny w tej sprawie, tylko miasto, strona miejska, czyli Zarząd Dróg Miejskich, czyli Wydział Organizacji Ruchu, który, no, sztab organizacji ruchu, który pan reprezentuje.
Dobrze, wie pan co, ja się tu skonsultuję jeszcze z kolegą. Niech pan zadzwoni może za 5 minut, dobrze?
Za 5 minut zadzwonię. Dobra, dziękujemy serdecznie, pozdrawiam i za 5 minut dzwonimy. Kłaniam się. Dobra. Także, szanowni państwo, mamy taką sytuację. No miejmy nadzieję, że urzędnicy podejdą do tej sprawy rozsądnie. I wiecie, no i tak się składa, że my nie jesteśmy niewypłacalni, możemy dostać mandat po prostu. A tak a propos, witamy już na placu, witamy Wojciecha.
Brawo!
Czekamy do tego
Witamy Wojciecha Olszańskiego, tak, tego Wojciecha. Klaszczemy równo! Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz!
Wojtek, wojownika, takiego ułana już dzisiaj, takiego jak Wojtek,
Tak jest! Nabij mi się.
Pamiętaj Polsko ma, takiego jak Wojtek, takiego trzeba nam. Pamiętaj Polsko moja, pamiętaj Polsko ma, takiego jak Wojtek, takiego trzeba nam. I w butach wysokich,
Telefon był poza mną, żeby nie było, że gdzie ja jestem.
Nasz niezłomny Wojtek wśród kamratów swych i razem z Marcinem wrogów się śmieje.
Brawo Wojtek!
Brawo Wojciech!
Marsz!
Wojciech! Wojciech!
Wojciech! Wojciech! Marsz! Marsz Dmowski na Zamek 2022! 25 czerwca! Wojtek jest z nami na wolności! Tutaj!
Idę bliżej, to jest...
Jest, jest!
Nie
Jest! O tak! Wojtek! Litwa! Z chlebem! Do Wojtka, tam! Tam, tam, tam! Tamtędy, tamtędy! Tamtędy!
Solą Wojciecha.
Litwa! Czekaj, muszę cię...
Miałeś mnie.
Już! Stój, stój, stój! Odejdźcie, odejdźcie! Odejdźcie, odejdźcie! Dobra, chodź, chodź! Chodź, chodź! Chodź, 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 chodź! Chodź! Chodź!
Kajdany na
I stój!
Cześć mama. Cześć. Gratulacje. Cześć. Trochę spocony jestem, przepraszam cię. Oni będą dzwonić, czy my mamy dzwonić? 3 minuty dzwonimy. Dobra. Dzieci, mamy taką nerwówkę, bo musimy jedną sprawę dograć, wiecie, tak?
Teraz! Chlebem i solą!
Przyjdzie ten moment. Na razie jesteśmy incognito, spokojnie. Spokojnie. Przyjedziemy, ustawimy się, rozpoczniemy marsz. Na samym początku, dobra? Wytrzymaj jeszcze, błagam, dobra? Nie teraz. Jeszcze spokojnie, jak zaczniemy marsz. Jeśli wróci, przyjedziemy do oficjalnie.
Takiego jak Wojtek.
Brawa dla Wojtka! Kurde. Cały czas sprawa w toku. Aresztowali nasze konie. Nie chcą upuścić konny.
Wolność dla koni.
No wiesz, telefon od Kaczyńskiego był pewnie.
No na razie jest zajęty ten telefon. Mamy nadzieję, że przemarsz koni się odbędzie. Przypomnę, że doktor Nabil Almanazi,
O, witam, witam. Witam, Kraków.
która tam się ma udać, i pan Artur już udają się moim autem.
Kraków jest z nami. Kaktus.
Także doktor Nabil Almanazi proszony o podejście do mnie, dostanie kluczyki.
Dużo się dzieje, słuchajcie. Nie chcą konny puścić
I pan Artur Kowalski już wiezie na plac
Słyszałem, że nie chcą,
władze.
Zamkowy i
no.
Coś
tam będziecie
A kolorowy ten puścili i jakieś ciężarowe samochody przez
komplikują. Wszystko może tak, tak.
postawić. Jak wiemy,
centrum miasta.
Witam.
Nie chcemy być na nagraniu.
jest problem, ponieważ
A, nie chcecie być, dobra, nie
Tylko
tam
chcecie.
chcielibyśmy zdjęcie z panem i nie wiem, jak
przeszkadzali też jakieś konkurencyjne.
Dobra, to ja wyłączam to.
to zrobić.
Polaku, spójrz, dokąd ty zmierzasz, gdzie twoja godność się poniewiera. Pragniesz być wolny, więc nie uciekaj. Znajdź sobie siłę, wracaj, nie zwlekaj. Hej Polko, powiedz, co cię tu czeka? Czy widzisz w sobie jeszcze człowieka? Pomyśl o sobie, bo czas ucieka. Znajdź sobie siłę, wracaj, nie zwlekaj. Wracaj, nie zwlekaj. Wracaj, nie zwlekaj.
Wracaj, nie zwlekaj. Wracaj, nie zwlekaj. Polska umiera. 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 Polska umiera.